Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie wszystkich Państwa powitać na spotkaniu zorganizowanym przez Częstochowski Klucz Pobudki oraz Częstochowski Oddział Polski Niepodległej. Włodzimierz Skalik, pozwolę sobie rozpocząć to nasze spotkanie. Dla części z Państwa ta informacja jest pewnie troszeczkę niewiele mówiąca, ponieważ środowisko Pobudki to jest inicjatywa, która rozwija się w Polsce, również w Częstochowie, od niedawna. Jest to środowisko, które chce realizować pozytywny program, niezwykle ważny dla Polski, program Kościół, Szkoła,